Siemanko, witam wszystkich na nowym odcinku. E, słuchajcie, muszę Was bardzo przeprosić za to, co się wczoraj stało u mnie na odcinku, bo ta moja jakość nagrania była totalnie, kurde, zrypana. Przez to, że źle wyrenderowałem ten filmik e, na bardzo złych ustawieniach. E, trochę się pogubiłem w tym wszystkim. Do tego doszło mi kolejne nagranie, które jakby się nałożyło na ten filmik, więc no nie wyszło to fajnie, ale dzisiaj postaramy się jakoś to zrekompensować tym, że mm, powinienem sobie ulepszyć trochę staty i bardzo mnie tak naprawdę mm, bardzo mnie boli to, że nie udało nam się wczoraj kliknąć tego gościa e, na trzynastym piętrze. Mm, i z tego, co sprawdzałem na S F Tools, to po nim jest mag i z tym magiem mielibyśmy też tam jakieś, jakieś szanse, więc, więc jakby udało się zrobić tych dwóch typków na dzisiejszym odcinku, to by było super. A dlaczego robię w ogóle ten odcinek? Bo wypadł mi nowy klejnocik, zobaczcie jaki. Tutaj do tego, do talizmanu, trzysta dziewięć wcześniej, on, on się dużo polepszył, bo on wcześniej miał może ze sto osiemdziesiąt dziewięć tam wytrzymałości, z tego co pamiętam, i nałożyliśmy nowy. Także te diamenty, klejnoty już wyglądają całkiem, całkiem nieźle. Tak wyglądają moje podziemia. Tutaj sobie robię te walki całe bohaterów. Coś tam dostajemy dusz. Dobra, ale nie na tym się dzisiaj chciałem skupić, tylko dzisiaj bardziej się chciałem skupić na tym, żeby sobie przeklikać w końcu tego, tego wojownika. Pójdzie nam na to pewnie grzybów, ale nie wydaje mi się, żebym z niego zrezygnował dzisiaj, bo po nim jest kurde znowu mag do rozwalenia, a na maga znowu mamy tam większe szanse. A to dałoby mi kolejny jakiś tam mm, poziom więcej, co nie? Byśmy wjechali może na dwieście dwadzieścia osiem, no trzy levele przy, przy takim levelu to już jest no duży przeskok, co nie? Zobaczcie, ile już nam zeżar grzybów. Mm. Ale czy jestem w stanie... Może jeszcze inaczej sobie zrobię. Może jeszcze powinienem sobie coś ulepszyć, na przykład w ekwipunku. To na przykład raz, albo coś ze dwa razy na przykład ulepszyć. Co ja tutaj sobie mogę jeszcze ulepszyć, co jest słabo ulepszone? To? To raz żeśmy jeszcze ulepszyli. I czy teraz mielibyśmy jakieś większe szanse na zrobienie go?
Eee, no zobaczmy. Może przynajmniej mniej nam trochę grzybów zeżre, co nie? <laughs> No ale no będzie ciężko z nim, ale no jak już się prowadzi ten kanał YouTube, no to, to do czegoś zobowiązuje. E, więc no wystrzelam się z grzybów i <laughs> do dwa tysiące pięćset aż możemy, możemy cisnąć. <laughs> Myślę, że w tych stu pięćdziesięciu grzybach, które teraz nam zostały, to na pewno powinniśmy go zrobić. Ale mu tam mało zostało, ja pierdzielę. Już raz była taka, ten, taka opcja, żeby go kurde w końcu gdzieś tam kliknąć. O, znowu. Jest. Uff. Zeżarłeś mi, ziomeczku, sporo tych grzybów, ale w końcu coś wjeżdża fajnego. Eee, to jest takie średnie. Eee, te buty są, mi się wydaje, z tą łączną odpornością lepsze. Mm. <laughs> Ale w końcu udało się go przeklikać. Eee, I teraz został nam mag. Eee, jakbyśmy mieli szansę z tym magiem, to by było mega spoko. Mm. Przeklikamy sobie tego maga, bo na niego jest chyba procent więcej. Eee, więc też mam nadzieję, że dużo grzybów nam nie zeżre. Do, do dwa tysiące pięćset <laughs> lecimy. Chociaż mam nadzieję, że padnie dużo szybciej, co nie? Zaraz zobaczymy. To wszystko zależy od tych naszych krytów, kurde, jakie nam wejdą. Eee, no, dwa levele sprogresowaliśmy tak naprawdę. Mhm. Przy tamtym wojowniku. Jakby ten mak nam zjechał, to by było mega spoko, ale kurde, coś się trzyma. Nie jestem, nie jestem za blisko. Yy, może powinienem sobie ulepszyć chociaż trochę moją inteligencję, może to by pomogło na czymś. Skupimy się na przykład na goldzie, żeby wyciągnąć trochę golda z zadań na przykład. Yy, o, to sprzedamy. Jeszcze trochę golda.
Wszystko tu jest takie niesamowite.
Może nam wzrosną przynajmniej procenty, może nie, nie wyklikam aż, aż tylu grzybów, co nie? Yy, zobaczę, to sprzedam. I co, inwestujemy w inteligencję, nie? To by nam się chyba przydało. Mm-hmm. Zawsze to będzie jakaś trochę większa odporność, co nie? A ta inteligencja jest u mnie dosyć tania, więc możemy ją trochę, kurde, przycisnąć. Dobra, wszystko w inteligencję. Kończymy na tym tego golda. Eee, aha, jeszcze jest taka opcja, że dzisiaj będę szukać w nocy pupila. We wtorkową noc na ugorze orków. Także ten kamolak nam się też przyda. On będzie chyba na inteligencję. Eee, tutaj walki sobie później porobię. Mm, dobra, ciśniemy. Ciśniemy z tym wariatem. O, zobaczcie, kurde, jak blisko. Poprawiłem trochę inteligencję, już kurde, tam było bliziutko, żeby zjechał. Eee, jak wyglądają te nasze walki z nim?
Same kryty by powinny, kurde, siąść na nim, a on też, kurde, strzeli krytyka i, i jest lipa. E, ciśniemy, mamy jeszcze sześćdziesiąt grzybów, tak? Jak, tak jak mówiłem. <laughs> Dobra, im szybciej zjedzie ziomeczku, tym lepiej. Ciekawe, co na to powiecie, że wypieprzę tyle grzybów. Wcześniej mówiliście, że je kiszę, więc... <laughs> więc teraz yy, nadrabiam. <laughs> Ale to tylko dlatego, że chyba, chyba warto będzie. Bo już jesteśmy na takim etapie, że każdy tak naprawdę poziom dla nas no, no robi dużą różnicę, nie? O jest! Uuu, dwieście dwadzieścia dziewięć. Ła! Mega zajebiście. <laughs> Sorry, zaspany jestem, ale niedawno wstałem, żeby zrobić specjalnie dla Was odcinek. <laughs> To będzie do wymiany. To będzie do wymiany i co? I chyba na tym my dzisiaj powinniśmy kończyć odcinek, no bo co jeszcze dla Was mogę zrobić? Możemy sobie kliknąć wieżę, chociaż no wypada nam tutaj ty, kurde tych przedmiotów. Ja mam zawalony ten ekwipunek na razie, więc, więc wieża póki co nie będzie dla mnie aż tak ważna, co jakieś inne mm, kwestie. A naszą główną taką, kurde, kwestią jest robienie levelu, nie? <laughs> Zaraz będzie dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści poziom. Mm, klikniemy sobie jeszcze tego wariata. Zobaczymy, ile, ile uda mi się wyciągnąć dla niego ten życia. I spoko. I na tym możemy kończyć odcinek. Także to by było podsumowanie naszego dzisiejszego odcinka. I tyle. I panowie, aha, jeszcze możemy sobie tylko to kliknąć. Ile mu zjechało? Yy, dziewięćdziesiąt milionów życia. Dobra, spoko. <laughs> Kończymy. Do kwestii Global Terror i innych tam przeglądu gildii jeszcze wrócimy. Także na razie strzała, trzymajcie się. Już ten odcinek powinien być dużo lepszy, na lepszej jakości. Strzałeczka pana.